Cześć, ja jestem Kas, razem ze mną jest Blumis.
Cześć.
I nie uwierzycie, jaką mieliśmy przygodę po drodze, wracając do stolicy psów, a mianowicie zostaliśmy zaatakowani przez e,
Ośmiornicę!
przepotężnego Cthulhu, który...
Dwuśmiornicę?
<laughs> Cthulhu, który postanowił się zemścić na nas za jego pokonanie kilka odcinków temu i nas zaatakował, więc zabiliśmy go drugi raz. Dał nam
Wycisk?
trzydzieści albo czterdzieści tysięcy expa.
W każdym razie wbiliśmy poziom albo dwa?
Jeden. Mamy sto sześć, nawet nie jestem pewny.
Okej. Dobra.
I w dzisiejszym odcinku oczywiście zajmiemy się, zajmiemy się kolejnymi questami. W Królestwie Psów zostało nam już ich niewiele, bo dwanaście. I jeden z nich to jest tutaj od Dodge Knight. Okej.
Co się stało?
To jest Batman.
Przecież mówiłam.
Mroczny książę. Nie, nie książę?
Ja nie mogę, dopiero żeś się skapnął.
Nie, mroczny rycerz. I to jest, a tamto to jest jego jaskinia.
To jest... No przecież, nie?
Jak się nazywał jego przydupas?
Przydupas, Robin i...
Nie, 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 chodzi o tego dziadka. E, Lokaja.
A, to nie pamiętam.
Pewnie on tam urzęduje.
Gdzie ty leziesz?
Ze strzałką.
A. Ha.
E, sniff out the dog sergeant looks different.
O, ten, ten, ten.
To jest Robin.
A to po co ja mam yy, yy, go wąchać, skoro ten...
Bo mają cię za, idio- za ślepego idiotę i <laughs> musisz to zrobić. Jak on ucieka dziwnie. Yo. Cześć Robin. Nie, to jest Two-Face. Fur-Face. Dobra.
Co?
No, z Batmana. Ten, co miał z, y, poparzoną połowę twarzy.
O, to chyba nie ogarnęłam.
Siema, ziomki, poziomki i spadacie. I leżycie.
Myślałam, że nie żyje.
No, prawie. Nie no, ciężko nas zabić w tym momencie, bo mamy...
No ale pułapki postawili i te pułapki mnie bardzo szybko zdejmują.
E, jeżeli zadają dużo obrażenia, a one tu raczej zadają niewielkie obrażenia, co za tym idzie, nie są w stanie ci zadać. Znaczy zadają ich dużo, tak? No bo to jest co i rusz, tam pewnie jest dziesięć obrażeń na sekundę, ale jeżeli ktoś ci bije po jeden, to, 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 to nie są obrażenia i trochę by się musieli namęczyć, żeby nas zabić. Możemy wejść do Bat Cove? Tak. My Secret Lair. Tak jest, Batmanie i Robin i... No nie Robinie. A nie pamiętam, jak on się nazywał.
No jak nie robi?
No nie, to jest Leatherface? Albo coś takiego. No w każdym razie...
A, dobra.
Mm...
Myślałam, że ten jego młody, wiesz...
Nie, nie, nie. No to był ten... Gdzie jest to? To jest tu, u góry. No właśnie to jest ten, co, co tam był poparzony.
Okej.
Nawet miał swój epizodzik w jednej z, a, z części.
Tak.
I pięć tysięcy zdrowia złapane.
Yeah!
Cześć, cześć.
Ej, powinnam się leczyć. Nie wyszło mi.
Ja idę po skrzynię. Okradniemy go.
O, jaki sprzęt, jaki ten.
No, jego armor. Celuj, gdzie masz iść, nie?
Coś mi nie pykło chyba.
Dobra. Tam coś w dół jeszcze będzie. The Bat Axe. Okej. Fajnie wyglądał. Fajnie zrobiony.
Może tam w górę też coś było.
Dobra, to chodź najpierw w górę. Podejrzewam, że tam będzie jeszcze jedna skrzynia z jego hełmem. I będziemy nowym...
Czuję, że zaraz padnę.
I będziemy nowym dogbatem.
Udało się.
To się ulecz.
Nie mam many.
Masz szansę zdobyć. To po co walczysz z tymi nietoperzami?
Nie pykło.
Cześć.
Coś mi nie pykło. Jaki dziób.
Golden Collected! To było dobre, żeby najpierw to założyć i polecieć na jakieś... na skrzynie, które dają stówkę golda.
Mm.
Albo na smoki. To ale nie giń.
Dobra, ja sobie regnę się.
I zginiesz.
Albo i nie.
Dobra, ja poczekam na dole.
To potrwa.
Masz szansę. Ijo, ijo. Dobra, przeczytajmy co jeszcze raz, to jest na jaskini, na, na kamieniu.
Here lies pans and Ej.
No to co? To on miał jedno zadanie. Aha, dobra, czy on miał jedno zadanie i dał nam tu wejść, a te dwanaście zadań, które jeszcze są, to, to są zadania...
Gdzieś się uleczyć?
No idę. To są też te zadania, bo tu mamy dwóch zleceniodawców w, w Królestwie Psów, w stolicy. I ten jeden, ta jedna czaszka na górze i tam też pewnie jakieś zadanie będzie ostatecznie.
Unikam śmierci. Wzium, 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 oj nie.
Dobra, jak wstaniesz, to po prostu wyjdę. I cię uleczymy w stolicy. Zresztą i tak tam idziemy, bo tam są kolejni zleceniodawcy, od których chcemy wykonać te zadania.
Pur, pur, pur.
I bierzemy tu. Spokojnie, nie, nie musisz się tak oglądać na Kirę.
Nie musisz mówić, że się oglądam na Kirę.
Aż korciłoby mnie powiedzieć, że kamera jest włączona.
Nie jest. <laughs>
Jesteś pewna?
Tak.
To na następny odcinek włączę.
Mm.
Nie, no co, co ty?
<laughs> Myślisz, że go zabiję? Bije po dziewięćdziesiąt sześć.
A wiesz co? Możliwe, że o to chodzi.
<laughs> Lubi w pierdziel dostawać tego taki.
Hmm. To jest masochista. Mamy znaleźć sposób na
Uuu.
zabicie go?
Trzeba było czytać.
To i on gdzieś se poszedł. I jak ja mam mu zrobić wszystkie zadania? Bad propaganda. Okej.
Jezu, jakie obrażenia tam.
cztery tysiące. Mają mały poziom po prostu.
Wyglądało, jakbyś zadał ze czterysta tysięcy.
No jak się zabiło ich na strzała, to...
No.
Nie, to jest, że to jest yy, yy, kubka popiołu. Niszczymy propagandę, więc... Koty są najlepsze w demolce.
Mm.
Kolejne. Kolejny poster. O, może wreszcie się z tobą rozliczymy, kolego.
O Jezu, po co ja się odpaliłam?
Zdrowie. No właśnie nie wiem. To są jednogwiazdkowe zadania.
Mm, myślałam, że...
Jednoczaszkowe, bo tu nie ma gwiazdek, więc one nie stanowią dla nas żadnego wyzwania. Tak naprawdę moglibyśmy pewnie pójść na golasa i je wykonać nawet. <laughs> Może nie mówię, że na golasa atakować, bo, bo to byłby, mógłby być mały problem, ale na pewno byśmy dali radę po prostu bez, bez zbroi.
<laughs> Rozbieraj się. O, level. Większy problem.
Mamy za nim iść. Bad Dogos.
Będzie nas prowadził jakiś chiński M S, mówił.
Tą drogą.
Bo nie można, kurde, iść drogą, nie?
Nie, no ty też nie chodzisz drogą.
Choose one.
No, <laughs> przestaniesz. No taca małuczy.
Dobra, pozdrawiam. Już?
No.
No to chodź tu. Follow the trail.
Niuchaj.
Swoją drogą, Bad Doggos to, to trochę jak um, Bad Boys.
Pff. Dlaczego?
No.
Bo bed na początku?
Nie no, wiesz, tam... Jakby nie patrzeć, jesteś psem. A oni byli policjantami.
Mm. Ależ skojarzenia. No patrz, nie mogę cię to zabić, no.
No to nie masz obrażeń.
Właśnie widzę.
Ale dużo czarów, jak zauważyłem, to przy, dużo czarów przeciwników zadaje procentowe obrażenia na H P, więc...
A jeszcze jakiegoś czaru nie mamy.
Tak.
Mhm.
Eee, nie wiem, czy nie w Lonely Cave był... No nie mówcie, że już to wszyscy, że wszystkie zadania. Znaczy mamy tu jeszcze.
Nie, no były trzy, to jeszcze jedno jakieś.
Tu mamy jeszcze. Patrzę, czy gdzieś jeszcze nie ma. Bo nie pasuje mi. Won, bo jeszcze nam zostało mapę po prostu.
Ale na razie przeglądasz... Aha, bo w sumie skończyliśmy zadania już u kotów.
Tak.
Może się coś pojawiło?
No właśnie szukam. Bo zostało nam jeszcze kilka zadań do zrobienia tak naprawdę.
Matko, jak ty to szybko przeglądasz.
Bo ja szukam charakterystycznych punktów. Ale bardzo...
Może wszystkie zadania... W Lon- no nie, niemożliwe, żeby w Lonely Cave.
Nie, nie, nie. Czy jeszcze jest na północy, ale...
O, to by weź w prawo. Tu jest jakaś niedokończona. A, to jest ta Lonely Cave.
No to jest Lonely Cave, tak. Nie ma nic. To idziemy na, na północ. I zrobimy tamto zadanie, które jest na czaszce i później zobaczymy, czy dostaniemy osiągnięcie za wykonanie wszystkich zadań. Jak do-, otrzymamy, to znaczy, że wszystko mamy zrobione. Jak nie, to będziemy szukać.
To jesteśmy. Krzaczek mnie leje.
No prawie jak kobieta mnie bije.
Wiem.
Ten sam poziom żenady.
Wiem.
O, tutaj. The Banished.
Ziup, ziup.
Na jedną.
Liczyłem, że to będzie coś gorszego, naprawdę.
Naprawdę. W całej grze na pięć czaszek była tylko, było tylko chyba jedno zadanie.
Tamta jaskinia jest na pięć czaszek. Na dziesięć w skali do pięciu. Czekaj, bo zaraz się zgubimy. Zostaw mnie.
Trudno się zgubić, jak ma się czaszkę.
O nie, nie mam...
Czego nie masz?
Nie mam many. Ale tu są, zobacz, że to są fioletowe traile.
Mm, ale mocne potwory.
Tak, bo y, one mają pod ten... Pewnie pod poziom zadania. No zobacz, że to jest tak jakby to otoczone.
Mhm.
Find ball within a market area.
O, jest piłka.
Tak. Okej.
Ja, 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 ja. O, bo. O.
No to ty musisz podejść.
<laughs>
Old ball. Nie mówcie, że mu...
Zanieść. A myślisz, że co?
Wiesz, żebym jeszcze podszedł, jeszcze przeszukałbym wodę, bo gdzieś powinna być jeszcze jakaś złota skrzynia na wodzie, której chyba nie zdobyliśmy.
Na razie zaraz skończmy to, zobaczymy.
Tu expy. Na pewno są grube.
No jak? Aż poziom wpadł. Co, ja nie mogłam wejść?
No nie, niedługo wpadnie. Nie, bo musimy być...
Myślisz, że jak mu rzucimy, to się podniesie?
Oboje musimy być w miejscu. My king. O, to stary król. Się zaczytałaś?
No. Myślałam, że coś się zadzieje.
Skrzynia się pojawiła.
zadzieje. Nie, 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 nie. Jakaś zamrożona.
Ninja Hood. Słabo.
Siał.
Mało. No wiem, że tu będziesz, bo gdzie miałbyś być? Dawaj zadanie kolejne. Chodź tu. A, a i na pięć gwiazdek mieliśmy tylko te zadania od Gentle Brosów.
No tak, no właśnie, o to mi chodziło.
Trochę mało takich zadań wymagających na wyższy poziom.
No jak na grę, na której się nie da ustawić. Z drugiej strony, czasem w grach wkurza mnie to, że jest... W połowie gry zatrzymuję się na czymś, czego przejść nie mogę. I mnie to strasznie wnerwia.
Ale to jest zadanie dodatkowe, to nie to wiesz, to nie jest nic w połowie gry.
No niby tak, no.
<laughs> Uciekający hełm. K K K kask ci spadł, kolego.
Mamy biec za hełmem, nie? Tego jeszcze nie grali. Stary, robisz kółko.
Kółko zrobi.
Coraz większe robi kółko. Ale parę gdzie biegniesz.
No jak ja myślałam, że go wezmę z zaskoczenia, to on się zatrzymał.
I skończył swoją podróż.
O,
Ty, wytrzymałe. Całkiem wytrzymałe były. A gdzie w ogóle świąteczne zadania? Pewnie w święta dopiero dodadzą.
myślisz?
E, w pierwszej części były zadania Kitmas.
O.
Pięć zadań. Całkiem fajnych.
Trzeba będzie sprawdzić.
Poznałaś dwóch Mikołajów. Jeden dobry, drugi zły. Bałwana, który chciał cię zabić.
Olafa?
Morderczy ten Olaf był. I znowu skrzynia zamknięta. Pojawiły się kolejne znaki. I Storm Helmet. Zadanie zakończone. Oczywiście tak wiem, że jesteś tu, jakbyśmy chcieli wrócić.
No jeszcze na broń, tak?
sto dziesiąty poziom.
Mhm.
Zaczynam mieć obawę, że nie wbijemy sto dwudziestego.
No przecież gdzieś od razu mówiłam.
Będziemy dobijać na mobach.
Musi, musimy mieć sto dwadzieścia?
Nie, możemy iść już nawet teraz do Lonely Cave.
I się męczyć pięć godzin, aż pobocznymi mobami nie wbijemy odpowiednio wysokiego levelu.
Tak, ale myślę, że dałoby radę gdzieś znaleźć um, wyma- na tyle wymagające moby, że można było dostać trochę więcej expa.
Mm.
Uważaj.
O, nie chciałam go zabijać, żebyś nie zdobył różdżki. Uciekaj!
No, nie mam zamiaru. Pyk. Pyk. Dzięki. Tak. Czary są tu przepotężne.
Gdzie tam?
No do wyjścia.
O.
A nie! Ty, jeszcze coś z prawej jest u góry. A, dobra, bo tam jest drugie wyjście z jaskini. To jest ta jaskinia, co była...
Nie wiem, czy to nie był zły biznes.
No dalej mamy do przejścia, ale to jest ta jaskinia, którą się przedostawaliśmy tu nad cokołem, znaczy nad cokołem.
A, a.
E, nad kolczatką.
Okej.
Pod kolczatką, dokładnie, bo szliśmy pod nią.
Jak się rolujesz, to jesteś trochę szybsza. Hold this stuff.
My go ożywimy jeszcze, zobaczysz. On do czegoś tego potrze- potrzebuje.
No ja mogę się z nim prać. Mogę się z nim prać. Aby dał mi pięćdziesiąty poziom. Wiem, gdzie możemy dobić poziom w razie czego.
Mm?
Na Cthulhu.
Mm.
Tylko wchodzić, wychodzić z gry, nie? I on będzie się cały czas respił.
Mhm.
I to jest dobry motyw. Jeżeli, jeżeli jeszcze wzmocni czary i bronię, to myślę, że całkiem żwawo by na nim szło. Scout Armor. Trochę syf. Ale możemy zacząć kolejne zadanie. I sto jedenasty poziom.
O, czterdzieści dwa. Matko, ile on ma zadań?
Bardzo dużo. No wiesz, gdzieś te dwanaście zadań, których my potrzebowaliśmy, trzeba, e, trzeba odbębnić, a zrobiliśmy trzy, więc albo cztery.
Jeszcze cztery pewnie będą, jeszcze dwa znaki.
No drap jego nos.
Y, a, przepraszam. Y, dobra. Pff.
Nos, ucho, nos. I nas wciągnął nosem tak.
O, smoczek.
Smok. A to nie jest tak, że po prostu heja do przodu?
No dobra, może heja do przodu.
Tu. Dawaj w dół. Okej, tu. Tu będzie gdzieś wejście. O, dawajcie. O, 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 o. Boję się, <laughs> że nas wywali na początek. O nie, okej. Spoko. Ty idź, no nie, ty na, na, na tych na dole idź. Ja tych.
No sorry.
Ja już. Jak ci idzie? Słabo. Dobra. Ja tego mogę ogarnąć. Tego ognistego. Dobra, i teraz które?
Teraz to leczonko. To ten, no, dajesz. Yy, powodzenia.
O nie. Ja tego górnego nie... O dobra, zabiję go. Te to będzie łatwo. Hashtag easy.
Pieniążki nam przepadną.
Trudno. Expy nam przepadną.
No, dzień dobry.
Ale on ciężki nie będzie. To jest smok ognisty. Więc... O ile trzeba będzie z nim walczyć.
Zawsze trzeba z nimi.
Mogę cię zabić, kolego?
No.
Chodź tu, ty zawsze dużo expa dajesz. Dragon Scale.
Raz dwa nie jaśni.
Mówisz, że doktor Jekyll i mister Hyde?
No.
Kolejny znaczek. Dobra, to teraz zaczyna wyglądać jak ten, jak um, wir w Naruto z, um, z wiosny, ze liścia.
Ja myślę, że musimy iść po tych śladach. Tu, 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 tu i tu.
I że on ma demona w sobie, który się nazywa Dziewięcioogniasty. <laughs> Już był Naruto w tej części, więc nigdy nie wiesz. Cztery elementy.
Zrobi super mocnego smoka.
Aby dał bardzo dużo expa. Ja dużo nie wymagam. Dragon Blood.
Glod. A może Blod, dobra.
Blood. Dragon Blood był w pierwszej części.
Może zaraz wstanie ten.
Rufus. Dobra, ale to jest też jednak...
Finksar, co? Aj, przez ciebie, wiesz co, ja się wciągnęłam, a ty.
No, I will destroy you. Nie jestem tego taki pewny.
Uuu. Zginę, zginę.
Ja nie. Ja se zbieram expa. Po siedem i pół tysiąca golałem. Także...
O, levelek.
Okej, monetki zdobyte.
Coś nie mogłam podejść.
Bo ja jeszcze musiałem się pojawić.
No.
No i to jest chwila prawdy, czy to jest ostatnie zadanie?
Nie.
To mamy problem.
A gdzie nas ciągnie do strzałka?
Do wyjścia z gry. Na sam początek.
Okej.
Tu, gdzie wszystko się zaczęło.
A to nie jest zadanie? Może trzeba zrobić to ostatnie zadanie?
Nie, bo to już mieliśmy zrobione, wiesz?
A jeszcze jest Lonely Cave.
Ciekawe swoją drogą ile. O, tu coś jest.
Tu, tak. Do stolicy. Gdzie jest King... Gdzie jest King's Marker?
Przepraszam. Myślę, że możemy się pożegnać. Przejdziemy i w następnym odcinku zaczniemy przy zadaniu.
No, tak zrobimy. Zaczniemy już przy zadaniu. I może uda się zahaczyć albo zrobić nawet Lonely Cave, co też było bardzo, bardzo fajne.
Dokładnie.
Mamy za to nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie.
Łapkę w górę.
Co jeszcze?
Subskrypcję.
I?
Komentarz.
I widzimy się w kolejnym odcinku, na który was serdecznie zapraszamy. Do usłyszenia.
Cześć.
Cześć!